Dzień dobry, to jest mój pierwszy odcinek. Dzisiaj sobie zagramy w nie pamiętam, jak to się nazywa. Friend. Dobra, tu jest jakieś. Dobra. No. Co to jest? Czajcie, że jakiś chłop mnie bazuką wysadził. Tak się nie robi. Fajerwerka poleci. Ładuj to, ładuj to. Chcesz jedną w drugą. Nie. Helikopter. Z helikopterem kojarzy się jedna piosenka. Było. Albo i nie. Dobra, nie wiem, ja biorę coś. Biorę też helikopter. Teraz by się przydała właśnie ta muzyka. O kurde. Ty, ale to fajne. Ja to wczoraj to znalazłem, to Ej, chłopie. Do końca. Ja wysiadam, nie? Potrafiłem. Czy ja... Nie, nie umarłem od tego. Nie umarłem od wysokości. Czekaj, bo to mi się coś... Co? Coś tu się... Tu... Shop. Łocie panie.
Czy są tu motory? Chyba nie. Nie ma, ale to mogę sobie wziąć sportowe auto. Na przykład. Nie, i będzie jazdunia. No może nie, bo tu jest za dużo śmieci. Czekaj. Ja sobie tu wszystko poprzesuwam. A może wszystkiego sobie nie poprzesuwam, tylko sobie auto trochę ten, no. O, no i pięknie. To sobie żem pojeździł. Człowieka żem przejechał. Ło, podciepałem. Czemu auto nie może przesunąć małego przedmiotu? Ta gra nie ma sensu. Chyba nie ma mieć. Ale dobra. Weźcie to. Po co to komu? Co mi? Kto mnie zabił? Co mnie zabiło? Dobra, bazuka, najlepsza broń. Poczekajcie, teraz się odrodzę i normalnie ruchy ninja. Karateka. O, ktoś tu się... A, nie żyje. Zabiłem gościa. Przecież to mi bardziej utrudnia ten celownik, a niż ułatwia. No, ale dobra. Bierzemy mały pistolecik. Ja go nie zabiję. Co? Ja mam 10 HP? O kurde.
Aha.
Czekaj. O kurde, bomba mnie moja własna wysadziła. Co? Co? Co tu się dzieje? Just Dance. Ej! Hehehe, nie. Najgorzej. Rozwalił mnie.
Wysadził mnie koleś. Aha, bo nie mogę. No kurde, mam 49 HP. To nie wiem, dobrze. Ty, a mogę przez to strzelać? Czy jestem tutaj niezniszczalny? Dobra, i teraz czekaj. Ja też umarłem, ale to już chciałem podnieść to ciało, ale chyba mi się nie udało. Mechanizm. To mi się... To lubię. Tylko, że... Co? Co tu się stało? Biorę bazukę. Nie snajperkę, tylko bazukę. Aha, fajnie. No po prostu magic. No kurde. Chodź. Czekaj, czekaj, biorę to. Ja. O. O. Teraz. Tej, ten samolot. Wsiadam do tego samolotu i lecę do Warszawy. Kurde. Ten samolot się mnie nie chce słuchać. Patrz. A to co to? Kaczuszka.
O kurde! Czym to strzela? To totalnie nie spodziewa. Czekaj, a co jak szkieletu? Ile ja mam HP w ogóle? Czy ja kogoś zabiję? Tak, chyba kogoś zabiję. To chyba dla mnie nie jest. To chyba nie jest. Ja po prostu idę na spawna, do widzenia. Co to jest? To jest zbagowane. Coś mi się... Fajnie. Dobra, dołączamy do innego serwera. Connecting. Nie wiem, jak to się czyta poprawnie, bo ja angielskiego nie umiem. Za bardzo. Milk to woda, tyle wiem. I tyle wiem. Widzowie, ja kończę chyba ten film, bo mnie wywala ze wszystkich serwerów, więc bye bye.